Hejcie kochani, witajcie na moim kanale Maja trzysta. W dzisiejszym filmiku jest to vlog z moich wakacji. Jestem aktualnie nad polskim morzem w miejscowości Wici. Wicie? Wicie? No coś takiego. Przepraszam, że za bardzo wiatr, że wiatr za słabo mój głosu, ale strasznie wieje wiatr. Jest godzina dziesiąta. Ja wstałam jakieś godzinkę temu. Coś w tym stylu, godzinkę temu. Zjadłam śniadanko i się ubrałam. Dzisiaj jest aktualnie chłodno, ale cieszę się, że jest chłodno. Znaczy nie chłodno, jest dwadzieścia stopni, ale ym, cieszę się, bo poprzednie dni były bardzo upalne, aż się spaliłam, więc dzisiaj założyłam sobie taki golfik i zwykłe getry. Yy, I my mieszkamy w takich domkach letniskowych, znaczy to nie są domki letniskowe, po prostu takie domki, jedno, jed, takie domki. O, yy, jesteśmy tutaj na ośrodku yy, Holiday się nazywa w Wiciu, więc bardzo Wam serdecznie polecam ten ośrodek, bo naprawdę jest bardzo fajnie. Poprzednie dni jeździliśmy sobie rowerami i tak dalej. Wczoraj byliśmy sobie tutaj pozwiedzać i tak dalej, byliśmy w Darłowie, a dzisiaj za chwilę wychodzimy na plażę. E, dzisiaj chociaż się nie będziemy opalać, ale będziemy sobie tam, wiadomo, poleżeć, popatrzymy w morze, nawdychać jodu i naprawdę będzie bardzo fajnie. Więc jeśli Wam się taki filmik spodoba, zostawcie kciuka w górę i zasubskrybujcie mój kanał i wpadnijcie na moje social media, tam jestem na bieżąco i Wam ciągle coś tam wrzucam, więc zapraszam. No i co, zaczynamy tego vloga. trzy, dwa, jeden, jedziemy. Hejcie kochani, ja właśnie wracam z plaży, jestem owinięta w koc, ponieważ szłam w golfie, on mi się cały pomoczył. Mm, bo naprawdę dzisiaj jest taka ciepła woda, ale za to jest zimno na dworzu. I oczywiście się kąpałam, znaczy nie kąpałam, ale wiecie, w ubranie wchodziłam i tak dalej. Właśnie sobie teraz wracam do domku, bo jest naprawdę zimno. Jest zimno. Mm, moja mama, mój tata jeszcze zostali z moimi braćmi na, na plaży. Moja siostra już dawno poszła i teraz ja idę. Mm, przepraszam za to, jak wyglądam, ale no tak wieje. Serio, mogliście zobaczyć chyba na filmiku, bo nagrałam wam jakiś filmik. Tak wieje, że nie da się tam wytrzymać. Hejcie kochani, już jestem po obiadku. Jest godzina szesnasta? Coś w tym stylu, szesnasta trzydzieści.
Um, ja właśnie y, idę sobie teraz na lody, na deserek po obiedni. Um, jedziemy rowerkiem na lody kulkowe Memrise, czy tam jak to się mówi. Witajcie kochani, my już jest wieczór. Wróciłam z tych lodów, jest godzina osiemnasta pięćdziesiąt pięć. O dziewiętnastej mamy ognisko z tańcami, taki wieczór integracyjny. Taki wieczór integracyjny, więc na pewno naprawdę będzie super. Kochani, witajcie w kolejnym dniu tego vloga. Jest to vlog z dwóch dni. Ja jestem nadal nad morzem. Dzisiaj jest, przy... Dzisiaj jest ostatni dzień nad morzem, taki ogólnie do opalania, jutro już wyjeżdżamy. E, I co? Prze- nie odzywałam się do was dwa dni, bo nic się nie działo, nic nie robiliśmy, ale dzisiaj stwierdziłam, że jest ładna pogoda, więc się do was odezwę. Jest sobota i ja mam, już wstałam dzisiaj i się ogarnęłam, e, pomalowałam, uczesałam i ogólnie i zjadłam płatki z mlekiem na śniadanie, a i się ubrałam, więc założyłam taką bluzkę, e, bo dzisiaj będziemy robić zdjęcia na plaży, więc taka myślę, że bluzka będzie ładna i to taką spódnicę. Ale chyba to będzie taka, to jest taki strój do zdjęć, a chyba wezmę ze sobą jeszcze spodenki krótkie i wezmę jeszcze ze sobą bluzkę na ramionczka, żeby właśnie na plaży, taki bardziej plażowy, a ten wezmę ze sobą, żeby właśnie do zdjęć. I zapraszam was na mojego Instagrama, bo tam się pojawią wszystkie zdjęcia, już dwa wstawiłam, więc, więc no, więc wchodźcie, o, sobie tutaj was postawię. Przepraszam, o. Nie będę już przedłużać i teraz jeszcze wam odpowiem na takie pytanka, bo ostatnio właśnie wam zadałam Q and A na tym, na, na Instagramie i odpowiem tutaj naj, najczęściej zadawane pytania. Pierwsze, czy chcę już wrócić do szkoły? E, tak, chcę już wrócić do szkoły. Ostatnio mnie naszła taka ochota na wrócenie do szkoły, więc tak, chcę już wrócić do szkoły, ale nie po to, żeby się uczyć, tylko po to, żeby się spotkać z znajomymi, wiadomo, przez internet to nie jest to samo, co normalnie. E, dobra, kolejne pytanko. Czy, yy, czy dobrze mi się sprawdza mój telefon? Tak, jak najbardziej, bardzo dobrze mi się sprawdza mój telefon. Kolejne pytanko, czy jadę jeszcze gdzieś na wakacje? E, w tym roku już nie jadę chyba nigdzie, nie mamy nic zaplanowanego na wakacje, tylko pewnie jadę do mojej babci na działkę. Kolejne pytanie, co zrobiliście z Puszkiem, jak pojechaliście na wakacje? E, Puszek, Puszek został u przyjaciela mojej mamy, więc jest mu tam na pewno dobrze. Codziennie dostajemy filmiki, jego zdjęcia, że naprawdę jest bardzo, bardzo fajnie mu tam. I tam ma też inne zwierzęta, więc na pewno jest mu raźniej, bo w swoim hodowli też miał zwierzęta, więc no. A więc to już by było na tyle. Lecimy na plażę, bo mnie mama woła, więc do zobaczenia na plaży.
Hejcie kochani, ja już wracam sobie z plaży. Jest parasol. Yy, wracam sobie z plaży. Naprawdę było bardzo ciepło. Ale ja za bardzo nie lubię siedzieć długo na słońcu, bo się boję, że się spalę. Jak już wam mówiłam chyba nie raz. Mm, wracamy teraz do domku. Zjemy obiad, bo już jest godzina czternasta trzydzieści, coś takiego. Yy, wracamy, jemy obiad i pewnie coś tam będziemy ciekawego robić. Więc zobaczymy, co tam będę mieć na obiad. Więc idziemy teraz na obiad i po obiadku się do was odezwę. Hejcie kochani, my wychodzimy teraz na plażę. Mm, ogólnie to okazało się, że mój wujek też tutaj przyjechał. Jest bardzo niedaleko nas i się z nim spotkamy, więc naprawdę super. Idziemy teraz na plażę, na zachód słońca, jest godzina dziewiętnasta trzydzieści. Zjadłam obiad, poszłam na drzemkę. Moi rodzice pojechali do, pojechali do Jarosławca, a ja zostałam z dzieciakami, ponieważ, no wiecie, po ryby pojechali tylko i wrócili. A teraz wychodzimy na plażę, więc będzie subcio. Stanik nie wystaje, ale do zdjęć oczywiście poprawię. I będziemy robić jakieś zdjęcia, może jakieś przebitki do intro. Będzie na pewno super. Zabieram was ze sobą. Lecimy. Hejcie kochani, ja już jest dzisiaj koniec dnia, już jest godzina dwudziesta druga. Spotkaliśmy się z moją, moim wujkiem, moją ciocią, z moimi kuzynami właśnie tutaj na plaży. I teraz właśnie wracamy z nimi, jest naprawdę późno. I jak słyszycie w tle szum morza. I chciałam was, z wami już zakończyć tego vloga. Jeśli wam się spodobał, kciuka w górę i subskrypcja. I co? Takie piękne niebo mamy. No i co? Przepraszam za słabe światło, ale mam nadzieję, że wam się spodobał. Do zobaczenia w kolejnych wakacyjnych filmikach. Buziaczki!